No siemano, witam was, ja jestem Mateusz i zapraszam na film. Arek Milik już trenuje i w pięknym stylu pożegnał się z kibicami Napoli. Jurgen Klopp nie wytrzymał i pokłócił się z trenerem rywali. Jerzy Brzęczek podobno chciał się podać do dymisji. Krzysztof Piątek kolejny raz na celowniku włoskiego klubu. Robert Lewandowski ponownie wyróżniony. 6 goli w hicie Bundesligi, a na sam koniec o wysokiej wygranej PSG. Mogę już to powiedzieć, że na naszym kanale jest 170 tysięcy widzów. Dla mnie jest to naprawdę bardzo duża liczba, no bo nigdy nie spodziewałem się, że aż tylu was tutaj będzie. Kolejny cel to oczywiście 200 tysięcy, co prawda jeszcze trochę brakuje, ale na pewno jest to do zrobienia. To tylko zależy od ciebie, tak więc jeżeli interesujesz się piłką nożną, no to zachęcam, abyś do nas dołączył. To tyle, jeszcze raz dzięki za 170 tysięcy widzów i zapraszam do oglądania. Arkadiusz Milik na dzień po transferze już trenuje. Wczoraj uczestniczył w swoim pierwszym treningu z piłkarzami Olympique Marsylii. Widać było, że jest zadowolony, śmiał się, żartował, no oby to oznaczało, że złapał dobry kontakt z nowymi kolegami. To też jest bardzo ważne w futbolu. Pierwszy trening wyglądał mniej więcej tak, jak teraz to widzicie. Trener Olympique Marsylii, czyli André Villas-Boas, zapowiedział na konferencji prasowej, że Arkadiusz Milik na pewno nie zagra od pierwszej minuty w najbliższym meczu, a zmierzą się oni z AS Monaco, czyli czwartą drużyną w tabeli. A to spotkanie odbędzie się już dzisiaj o godzinie 21. Milik nie zagra od pierwszej minuty, no ale nie jest powiedziane, że na boisku się nie pojawi, gdyż prawdopodobnie zasiądzie na ławce rezerwowych. Tak na konferencji prasowej powiedział trener. Szukaliśmy napastnika na rynku, więc cieszę się, że do nas trafił i że to jest Milik. Trzeba jednak pamiętać, że nie grał od połowy listopada, dlatego w sobotę zacznie na ławce, ale nie wykluczam, że dostanie kilka minut. Arek mówił mi, że czuje się dobrze pod względem fizycznym. Damy mu czas, aby wskoczył na najwyższe obroty. Arkadiusz Milik opublikował także na swoich mediach społecznościowych film, w którym to pożegnał się z kibicami Napoli. Podziękował tam za wsparcie przez 4 lata i za to, że zawsze mimo gorszych chwil nigdy go nie opuścili. Całe nagranie znajdziecie oczywiście na Twitterze Arkadiusza Milika.
Numero 99, Arkadiusz! Arkadiusz! Arkadiusz!
Niestety Napoli polskiego napastnika pożegnało zaledwie w jednym zdaniu. Co się stało w Liverpoolu? To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ kryzys tam jest coraz poważniejszy. Ich ofensywa zawodzi po całości. W ostatnich 4 spotkaniach nie zdobyli choćby jednego gola, a łącznie w ostatnich 4 pojedynkach oddali aż 74 uderzenia na bramkę rywali, a to jest naprawdę imponujący wynik. Co się stało, że ani Roberto Firmino, ani Mohamed Salah, ani też Sadio Mane nie potrafią zdobyć gola? Problemem nie jest tylko skuteczność, ale pojawiają się też głosy, że największy problem leży w Jurgenie Kloppie. Niemiecki trener na pewno jest znany ze swojej wybuchowości, często nie panuje nad emocjami i tak też nie wytrzymał w przerwie ostatniego spotkania z Burnley.
Kamery wychwyciły, jak Jurgen Klopp poszedł za trenerem rywali, zaczął coś do niego krzyczeć i wymachiwać rękoma. Nie wiemy, jakie słowa tam padły, no ale raczej to nic miłego nie było. Ani Sean Dyche, ani Jurgen Klopp po meczu nie chcieli powiedzieć, o co poszło, ale Klopp zaznaczył, że to podobno on został sprowokowany. No prawdę raczej już się nigdy nie dowiemy, no ale takie zachowanie jest co najmniej niewłaściwe. Po meczu także Jurgen Klopp udzielił mocnego wywiadu, gdzie ostro skrytykował władze klubu, a poszło o transfery. Zarzucił, że mimo tego, że przedstawia propozycje piłkarzy, których chciałby mieć w swojej drużynie, to nie może podejmować żadnych decyzji i koniec końców transfery nie są realizowane. No nie żeby coś, ale raczej tak w każdym klubie to wygląda, że władze klubu decydują na podstawie raportów finansowych, kogo będzie można sprowadzić, a kogo nie. Na światło dzienne wychodzą nowe fakty dotyczące pożegnania Jerzego Brzęczka z posadą selekcjonera reprezentacji Polski. Kilka dni temu został on zwolniony, a przedwczoraj jego miejsce już oficjalnie zajął portugalski menadżer, były piłkarz, a obecnie zawodowy trener Paulo Sousa. Dziennikarze TVP Sport informują, że to Zbigniew Boniek wyprzedził Jerzego Brzęczka i go zwolnił, podczas gdy to podobno Jerzy Brzęczek od dłuższego czasu myślał, aby podać się do dymisji. Momentem, który sprawił, że doszedł do takiej decyzji, miało być zwolnienie Damiana Salwina, czyli psychologa kadry. Podobno na rozstanie z Salwinem naciskał Zbigniew Boniek. Rzekomo nie miał on dobrego wpływu na piłkarzy. W momencie, gdy to Jerzy Brzęczek zorientował się, że to prezes PZPN zaczyna ustawiać mu sztab szkoleniowy, wymieniać jego asystentów, miał zacząć myśleć o rezygnacji z prowadzenia kadry. Jednak mimo tego zdecydował się pozostać, ale czy to okazało się ostatecznie dobre? Na pewno gdyby sam zrezygnował ten miesiąc czy dwa temu, to byłoby lepsze dla niego, ale i dla Zbigniewa Bońka. Na pewno cała ta sytuacja nie obiłaby się aż tak wielkim echem. Pamiętacie, jeszcze jakiś czas temu bardzo popularny był temat Superligi. Tak w skrócie przypomnę, że udział w tej lidze byłby zarezerwowany dla najbogatszych klubów na świecie z 5 najlepszych europejskich lig. Nie byłoby tam ani awansów, ani spadków, po prostu graliby tam ci, co mają najwięcej kasy, no i zarabiali jeszcze więcej pieniędzy. Głównym pomysłodawcą jest Real Madryt. Ostatnio Florentino Perez powiedział, że musi taka liga powstać, aby odrobić straty finansowe, jakie kluby poniosły przez kryzys. Jego zdanie podzieliła także FC Barcelona. FIFA oraz UEFA postawiła sprawę jasno, nie grożąc klubom, ale piłkarzom, że jeżeli wezmą udział w tej lidze, to nie będą mogli zagrać na Mistrzostwach Europy czy też na Mundialu. Już na ten moment w Superlidze jest zarezerwowane miejsce dla 6 angielskich klubów, dla Manchesteru United, Manchesteru City, Arsenalu, Chelsea, Tottenhamu oraz Liverpoolu. Koniec końców liga miałaby liczyć 15 drużyn. Za samo dołączenie każdy klub miałby otrzymać 213 milionów funtów. Jednak pomysł powstania takiej ligi skrytykował Pep Guardiola. Hiszpan twierdzi, że należy postawić na jakość, a nie na ilość w rodzimych ligach, czyli ligowe rozgrywki miałyby liczyć na przykład nie 20, a 14 drużyn. A co wy myślicie o tym pomyśle? Dajcie znać tam na dole w komentarzu.
Znowu pojawił się w mediach temat transferu Krzysztofa Piątka. Kolejny już raz chodzi oczywiście o powrót Polaka do Włoch, ale tym razem do Parmy. Taka informacja krąży we włoskiej prasie. Dziennikarze twierdzą, że zainteresowanie Polakiem jest naprawdę poważne, a do transferu może dojść nawet za kilka dni. Powodem, dla którego Parma chce kupić Krzysztofa Piątka, to jest ich obecność w strefie spadkowej, ale także nowy właściciel, który niedawno przejął klub, chce zainwestować kasę, a jego celem jest odwrócenie obecnych losów i utrzymanie się w lidze. W spotkaniu o Superpuchar Włoch, w którym to Juventus pokonał 2-0 Napoli, Cristiano Ronaldo zdobył swoją 760. bramkę w karierze zawodowej. Sprawiło to, że pobił rekord czeskiego piłkarza Josefa Bicana, który w trakcie swojej kariery zdobył podobno 759 goli i uznawany był za najlepszego strzelca w historii. Ale 2 dni po tym spotkaniu obudziła się czeska Federacja Piłkarska i postanowiła podważyć ustanowienie nowego rekordu przez Portugalczyka. Ich zdaniem Josef Bican dalej jest najlepszym strzelcem w historii. No ale jak to możliwe? Jak podają, to posiadane przez nich źródła pozwalają stwierdzić, że zdobył on 821 bramek w oficjalnych spotkaniach, a to by oznaczało, że Cristiano Ronaldo musi zdobyć jeszcze 62 bramki, aby go dogonić. Jednak najlepsze jest to, że postanowili dopisać, że są to dane z posiadanych obecnie źródeł. Tak więc jeżeli w przyszłości ponownie jakimś cudem odnalazłyby się dowody, że Bican zdobył więcej goli, no to w sumie nie będziemy mogli się temu dziwić. Gracze zdecydowali, a EA Sports opublikowało. Wczoraj poznaliśmy drużynę roku FIFA 21. Nie zabrakło tam oczywiście Roberta Lewandowskiego, który otrzymał 98 overalla. W składzie zabrakło jednak miejsca dla gwiazdy FC Barcelony, Leo Messiego, i tym samym nie było żadnego piłkarza Blaugrany. Oprócz Lewego w pierwszym składzie znalazł się m.in. Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappé, Bruno Fernandes, Kevin De Bruyne, Joshua Kimmich, Alphonso Davies, Sergio Ramos, Virgil van Dijk, Trent Alexander-Arnold oraz oczywiście nie kto inny jak w bramce Manuel Neuer. Naprawdę tak emocjonującego meczu dawno nie było. 6 bramek w pojedynku dwóch niemieckich Borussii stało się faktem. Borussia Mönchengladbach pokonała Borussię Dortmund 4-2. Erling Haaland zdobył dwie bramki dla BVB, ale to za mało, aby pokonać rywali. Norweg tym samym zdobył swoją 13. oraz 14. bramkę w lidze i zbliżył się do Roberta Lewandowskiego na 8 bramek. Była to też druga porażka Dortmundu z rzędu i ich sytuacja w lidze zaczyna być coraz gorsza. Zajmują dopiero 5. pozycję w tabeli, a tak obecnie wygląda sytuacja w Bundeslidze. Drużyna prowadzona przez Mauricio Pochettino, czyli oczywiście PSG, nie dało żadnych szans i rozniosło Montpellier 4-0. Jednak po pierwszej części meczu Paryżanie prowadzili zaledwie jednym golem, a w drugiej części meczu w 4 minuty stało się coś niebywałego. PSG trafiło w 60., 61. oraz 63. minucie meczu. Dwie bramki zdobył Kylian Mbappé, a po jednej trafił Neymar oraz Icardi. Tak obecnie wygląda francuska liga. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Zachęcam każdego z Was do ocenienia tego filmu, no i oczywiście do subskrybowania naszego kanału. Poza tym zachęcam Was do zagrania razem ze mną w grę FootballTeam, a link do rejestracji znajduje się oczywiście na dole w opisie tego filmu. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!